Dzień dobry, dzień dobry, czy też dobry wieczór. Dziś przeoramy kilka rowów w przenośni i w rzeczywistości. A dlaczego? A, no bo mam szpadelek. Będziemy mordy trzaskać szpadlem. Tak więc trzeba będzie troszeczkę nadrobić. Znowu mi się ciacha. Nie wiem w chy i dlaczego. Tu jest wejście chyba. Albo i nie. Tutaj ostatnią zasadzkę na mnie zrobili gnojki. Zafajdane. Dobra, muszę tutaj wjechać ciężaróweczką. Okej, wpadło trochę expa. Dobra, więc tutaj sobie wejdziemy ładnie. No i już jesteśmy na terenie gnojka. 5 minut powinno nam wystarczyć. Ci mają na jedną godzinę givery, więc to mnie nie za bardzo cieszy. No cóż. Witam.
It isn't looking too great. You gotta hurry your ass over here.
O. Złamał ten głupi łeb. Dobra. O! Uciekł. Wystraszyli się gagatki. Nie wiem, czy zdążę. O! Nie, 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 nie! O. O Jezus!
<laughs> Kły wybite. Dobra, teraz weźmiemy kurwa szpadla. Będziemy loć to temperyję. O, no dalej lej go w ryj. Ja pierdzielę. Dobra. Teraz widzę, będziemy mieć przeprawę. Niezłą. Wracamy się po broń. Po, znaczy się amunicję. O, tu coś lepszego jest? No, nie wiem, czy lepsze. Mocniejsze chyba. Tak, mocniejszy jest. Szybciej, bo jest 2,5 minuty tylko. <sighs> O. Mało HP, bardzo mało. Ale ze szpadlem powinniśmy dać radę. Dobrze, Sali. Czy Suli. Trzeba roztrzasnąć komuś mordę. O ty śmieciu. U. O! Ale żem go sponiewierał. Jak reksio szmatę. Ale badziew. No to muszę zdobyć, te designy zasrane. Żeby zrobić misję. Ale okej. Idziemy do następnego śmierdziela. Którym będzie... Kto? A może zrobimy sobie operację rywala. Chyba czy rywalizacja, nie wiem jak to tam się nazywa. W każdym razie coś tam expa nam wpadnie, paputek, zamknij się.
No a tu będę musiał te mordy obić. Na wybrzeżu. To jest akurat dosyć przyjemne. Ale są trzy operacje. O właśnie, musimy tutaj te całe taładajstwo rozbić. Kurwa, szpadel. No już zrobiłem. Proceed. Dobra, lecimy dalej. <clears throat> Wsiadamy w samochód. Gdzie on tu jest? Tutaj. Dobra. Wio. Teraz podejrzę na czas. Szybciej, szybciej, szybciej. Dobrze. Wyłazimy. Kurwa, mać, już strzelają? Możesz w mordę. Kurwa! No co za goście. No, zajebiście. Dobra, srać na to.
Tasek? Nie, wolę szpadel jednak. Aha. Tych szyszwołów muszę tu. Teraz. Co to było? Ale mnie rzuci. O. Mhm, super, wspaniałe to było. O, chyba mnie pobili. Ta ręka. Chyba mnie pobili. Ale okej. I jedziemy dalej. Poszukamy teraz sobie może tych wykrzykniczków. Już jeden widzę nawet. Samochód by mi się przydał tutaj. O, tutaj jest jakiś... Wolę ten. No. Policjant jest. Kurwa, z tasakami? Dawaj kartę, gnoju. Co masz za kartę? Na jedną godzinę. Oczywiście, że się przyda. Jak najbardziej. Kurwa, czekaj, ja ci tam rowa przekopię teraz. Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzieś to. Wejdę. Gdzie jesteś? Kurwa, ale dostać takim knotem w ryj to jest <laughs> masakra. Dobra, ten już chyba... Może go skopnę. No, mówiłem? To jest gość. On ma kopa niczym Iron Man.
Ojej. A jest następny wykrzyknik, pięknie. Lecimy po kartę następną. No. Żeż ty kurwa w mać. Gdzie jeszcze ktoś? Nie. Gdzieś? Zasadzka? Oby nie. O pie ue, zajebiście teraz jest. Teraz to jest zajebiście. Gdzie tego ryja drze? Chyba już nigdzie nie ma. No chyba kolegę Krzysiaka zabili. Jedziemy się pomodlić za niego. Krzysztof biedny. Jego ciałko. <laughs> Jezu. Tak, akcept. O, zero dostałem. Niech twoje ciało spoczywa w spokoju i dusza również. <laughs> Dobra, ale czekaj, tu jeszcze nie byłem do góry nigdy. Co tam jest? Co tam jest? Goddammit. No, to chyba... Albo? Albo? Ja cię kręcę.
Ja, jak Rumun żebrający wygląda. Ja. Dobra. Te nogi mają pokrzywione, sobie porobią i później żebrają gnoje. Aha. Tu jakieś przejście, ja pierdzielę. Tu jeszcze coś jest. Wow. Jakieś dachy? Ciekawe. A, tego nie mogę wziąć, szkoda. Bo by się coś fajnego zrobiło. A czym będę mógł zrobić coś? Oj, oj. No. Szkoda, że nie można skakać. A da się. Dobre. Fajne. Jak fucking, fucking parkurowiec. Dobra, na tym skończymy, słuchajcie. Co my tutaj mamy? Dobra, wyjdziemy stąd. Zaczął deszczyk Ajajajajajaj. Oh shit! Widziałeś, co się stało? Spadł z dachu niczym Spiderman. Motherfucker. A. Może mi się coś uda pokazać fajnego? Kurwa, pojechałem. Jedź. Jedź, powiedziałem. Cyganie. Co to było? Jaki gość przejechał? Ambush. Zasadzka. O kurwa. Siadamy. Może będzie akcja. Tak jest. Dobra. Kolejny.
Aha. Ojej, oj. No, uciekniemy. Bo oni mnie jeszcze świgą. Dobra, jest spieprzony. Poza obręb. Dobra. To na tyle. Dzięki bardzo. Na razie.